W sobotę Ostrzeszów na kilka godzin stał się królestwem ziemniaka, kartofla lub jak na Wielkopolskę przystało, pyry. Doszło do tego za sprawą konkursu zorganizowanego przez samorząd wojewódzki. Do rywalizacji na największą wielkopolską pyrę oraz najsmaczniejsze jadło z pyry stanęło kilkadziesiąt kół gospodyń wiejskich, szkoły, stowarzyszenia, lokalne grupy działania i indywidualni rolnicy z całej Wielkopolski. Gospodarzem wielkiego finału był zespół szkół nr 1.
Jestem zadowolony, bo jak na organizację po raz pierwszy tego konkursu, to myślę, że zainteresowanie jest bardzo duże i mam na myśli zarówno tych, którzy się postarali i przynieśli tutaj ziemniaki do ważenia, największy ponad 2 kg, więc bardzo duży, ale również jeśli chodzi o konkurs na najsmaczniejsze jadło z pyry, bardzo dużo propozycji przygotowanych zarówno przez <clears throat> szkoły średnie gastronomiczne, ale również przez koła gospodyń wiejskich i bardzo duża konkurencja. No, kogoś trzeba wybrać, ale myślę, że to, co najważniejsze, to że zrobiliśmy promocję ziemniaka, z którym Wielkopolska jest od lat przecież związana. <clears throat> Mówi się na Wielkopolan, że to są pyry. My się nie wstydzimy, tylko wręcz odwrotnie promujemy to warzywo jako to, z którym Wielkopolska jest mocno związana, ale też pokazujemy, jak dużo można zrobić przy wykorzystaniu tego ziemniaka.
Rzeczywiście uczestnicy wręcz prześcigali się w propozycjach potraw, w których pyra jest podstawowym składnikiem.
Myśmy przygotowały z dziewczynami z koła gospodyń prażunki. To jest nasz tu regionalny taki produkt. Z kapustą, mielone z kartofli i jaj, zapiekanego kartofla i do konkursu wystawiliśmy największą pyrę.
My przyrządziłyśmy takie nasze nowe potrawy wymyślone przez nas, na przykład prażuchy zawijane w kapuście. Tego nigdzie pan nie znajdzie. To jest nasz wymyślony przepis, przez nas wymyślony, ułożony i zrobiony, owiane w boczku. To jest ta potrawa, ta pierwsza na talerzu. Drugą potrawą taką naszą są polędwiczki w cieście z plędzy, zapiekane, podawane z dżemem z żurawiny. Później mamy kopytka z pokrzywą z sosem grzybowym. Szare kruchy to są takie tradycyjne kluchy w Wielkopolsce z boczkiem. No i do tego dodatki kapusta z grochem, kapusta z grzybami i kapusta zasmażana, kwaszona.
Nasza potrawa, która dzisiaj wzięła udział w konkursie, to kluski, szare kluski od serca z lokalnymi dodatkami. Te lokalne dodatki to kapusta, kapusta z grochem i kapusta zasmażana. Szare kluski są wpisane w rejestr wielkopolski, także myślę, że będzie dobrze.
Dzisiejszy dzień przygotowaliśmy następujące potrawy. Sałatkę ziemniaczaną, krainę leśną, Plędzę, to tradycyjna taka potrawa staropolska, rogaliki, szagówki z kapustą.
Jemy z ziemniaka pyry z robakiem. Jest to nasze danie regionalne, nasze gotowane w czterech pokoleniach, już od prababci do wnuczki już gotujemy. I jest to takie danie bardzo o specyficznej nazwie. To nasza polska wieprzowina, nasza poznańska pyra i na to jest zrobione specyficzne ciasto, taki mogę powiedzieć rodzaj makaronowego, zawijany w rulonik z masłem, bardzo bogato posmarowanym i poprzez gotowanie rozwija to się jako robak.
Szare kluski z mięsem, szare kluski z cebulką i z boczkiem i krokieciki nadziewane kapustą i grzybami. My przepis na te szare kluski posiadamy od naszych starszych pań z koła gospodyń. My udoskonalamy te przepisy, ale ten podstawowy przepis posiadamy właśnie od nich.
Na dzisiaj przygotowaliśmy kopytka ziemniaczane ze szpinakiem i czosnkiem, kotleciki z serem, sałatkę z fioletowego ziemniaka, no i tradycyjną potrawę pyrę z gziką.
Zdaniem jury bezkonkurencyjne okazały się jednak tarte kluski z mięsem przygotowane przez Marię Maj, jedno z kilku dań wystawionych przez Ostrzeszowską Lokalną Grupę Działania.
Były jeszcze inne, była rolada zawijana w boczek, to znaczy się ziemniaki zawijane w boczek z nadzieniem z kaszanki i kapusty kiszonej. Były jeszcze zakąski, ziemniaki z gęsią i z musem z dyni. Były jeszcze placuszki właśnie z kaszanką, też złotnicką, z kapustą. Jeszcze tam ziemniaki z serkiem, z gdziką, tak popularną u nas tutaj.
Chyba jeszcze większe emocje wzbudził konkurs na największą pyrę z tegorocznych zbiorów. Choć konkurencja była silna, to zwycięzca mógł być tylko jeden. Granicę 2 kg przekroczył bowiem tylko okaz wyhodowany w miejscowości Michałów II, niedaleko Kalisza.
Jest to odmiana Mazur. Jest to ziemniak typu konsumpcyjnego, ogólnoużytkowy, lecz jego miąższ jest lekko mączysty. Kolor miąższu jest taki jasno-żółty, czyli taki bardziej typowy właśnie dla zachodniej Polski, jaki preferujemy. Jest to bardzo smaczna odmiana. Jest to pierwszy taki okaz, jaki mi się udało wyhodować. Konkretnych planów co do niego, ale mam nadzieję, że na pewno się nie zmarnuje.
No to na pewno. Gratulujemy jeszcze raz.
I trudno jest dokonać tego wyboru. Myślę, że wszyscy zasłużyli na nagrody i na wyróżnienia. No i mam nadzieję, że ten konkurs organizowany po raz pierwszy będziemy kontynuowali w latach następnych również w Wielkopolsce.
Czy jest szansa, że kolejny wielki finał odbędzie się w Ostrzeszowie? Tego jeszcze nie wiadomo.